Siemano wariaty, w dzisiejszym filmie będziemy męczyli Dredda, ponieważ będzie on miał do zjedzenia jak najwięcej kalorii. Za każde 5000 kalorii będzie dostawał ode mnie 500 zł. Zobaczymy, ile zje tych kalorii w ciągu dnia i czy się na tym filmie, za przeproszeniem, nie będę nawet tego mówił, bo to początek filmu i nie wolno. No ale wiecie, o co chodzi. Mam tutaj dla niego taką torbę na starcie, ale to nie będzie wszystko w dzisiejszym dniu, bo ja po prostu daję mu taki prezent. Całą torbę tutaj w Żabce kupiłem pełno jakichś rzeczy, żeby on po prostu zaspokoił swój głód z rana. No i zobaczymy, co on wymyśli w tym filmie i ile tych kalorii finalnie zje. A tutaj jest bardzo dużo rzeczy. No i jeszcze pewnie on będzie sobie coś tam dokupywał, no bo ile tych kalorii jest? Nie za dużo, może z 5000. No co, widzimy się w tym filmie, oglądajcie to, bo będzie śmiesznie.
Siemano, siema, hej!
Siema, siema, ty.
Dzisiaj chyba fajny film z tego co widzę.
No fajne.
Fajny film.
No fajne, ale po co ci ten miks, chłopie?
No jak, no chyba będę musiał sobie jakoś ułatwić życie. No to chyba po to jest mikser, tak? Żeby było mi łatwiej.
Aha, dobra.
No tak, no ale po co? No wziąłem, od razu się dowiedziałem, że taki film robimy. Uzgodniliśmy to, no to mikser wziąłem ze sobą.
No dobra, dobra. To lecimy, za chwilę mam niespodziankę dla ciebie, dam ci na start, a później sam musisz sobie radzić.
<laughs> Jak sam?
No zobaczysz. Dobra, mamy tutaj dla Dredda rzeczy. Dred, mam dla ciebie rzeczy, które możesz na początek sobie zjeść, później sam będziesz sobie wybierał, co będziesz miał. To po prostu jest takie, nie wiem, chcesz to skorzystasz, nie chcesz to nie. Masz całą reklamówkę rzeczy i po prostu, no co, możesz sobie coś zjeść stąd już.
Ale to jest przecież sam lepik. Ja powinienem zacząć od jakiegoś śniadania, tak? A nie od słodyczy.
Ale jaki lepiej.
No lepik to są same słodkie rzeczy.
Stary, ty jeszcze nie zobaczyłeś wszystko, co tam jest.
A jest coś, nie wiem, coś w formie, nie wiem, niesłodkiego, żeby zacząć to jeść, czy wszystko jest na słodko?
A co ty rzucasz jedzeniem, które ci wziąłem, chłopie? Wiesz, ile to kosztowało?
Ale człowieku, no to są same słodkie rzeczy. Powinienem zacząć od jakiegoś hamburgera albo od jakiejś kanapki tłustej, a nie od słodyczy. Miał być normalnie, miałem zacząć dzień, a nie same słodycze. Co ty chcesz, żebym ja, nie wiem, dostał jakiejś cukrzycy?
Nie wiem, jeszcze albo zabieram to i nie masz tego już.
To mam teraz siedzieć i jeść czekoladki?
Słuchaj, radziłbym ci te bombonierki zostawić sobie do szejka.
A to co to? O! Przynajmniej to nie jest aż takie słodkie. Zacznę od tego.
Ale czekaj, bo co to jest w ogóle? To jest nachosy z sosem serowym. Ile to ma kalorii?
O! Od tego mogę zacząć! Reszta idzie do miksera.
To ma 300 kalorii około 300 kalorii.
Najpierw zjem to, a resztę wrzucam do miksera.
No ale to musisz zjeść.
Zaczynamy.
Dobre?
Mhm.
A wiesz o tym, że za każde 5000 kalorii dostaniesz ode mnie 500 zł?
Mm. Słucham?
Za każde zjedzone 5000 kalorii daję ci 500 zł.
No co ty gadasz?
No?
Serio?
Tak jest. No więc może inaczej spójrz na to, co tutaj masz. Ja tutaj wziąłem rzeczy, które kalorii jakieś tam mają.
Chyba będę musiał zjeść wszystko. Będę musiał się chyba bardziej postarać.
Dołożę ci 20 zł, jeżeli zjesz to w ciągu 3 minut. Całe. Nie, dwóch.
A po co to takie na szybkość? Bez sensu.
No, jest 15:31, do 33 masz czas.
Tylko 20 zł?
No, do 34, dobra, tak. Jak tylko, za każde 5000 kalorii masz 500 zł, no to bez przesady, no.
Tylko 20 zł za to, żebym się udusił jedzeniem?
Dobra, Dred, lecisz czy nie? Lecisz czy nie?
Przecież jem jak szybko mogę.
3 minuty masz.
To zjem sobie normalnie, a reszta leci do miksera.
O, widzę, że zacząłeś myśleć tutaj. 2 minuty, stary, masz.
I co, będę rekordzistą, tak?
Nie wiem, kim tam będziesz jedz to. Dawaj, dawaj, Dred, lecisz, no kurde, no ty tak wolno to jest, że to szok jakiś.
Zobaczymy, ile przeciętny człowiek jest w stanie zjeść kalorii.
Na minuta. Stary, nie będzie dwóch dni dodatkowo, no jeszcze szybciej.
Bo ja bardzo, bardzo, bardzo lubię jeść. To będzie rekord na polskim YouTubie.
Ej, no ile ci... Do końca, stary, no co ty tutaj masz jeszcze, dawaj. No ile tu jeszcze masz, no chłopie! No.
Wywalone w te dwie dychy, człowieku. Jem jak szybko mogę, co mam zrobić? Co mam coś wepchać w siebie? Nie mogłeś dać chociaż tych 5 minut?
Jeszcze sos masz, Dred.
Wiem. Jestem pewny, że nikt tego nie przebije, a ty z pewnością nie będziesz w stanie tego przebić.
Dobra, do końca, do końca, Dred, masz jeszcze w paczce trochę. No dobra, zaliczamy. 300 kalorii mamy tu zaliczone, już sos do końca zjedzony? Można tak powiedzieć. No dobra, 300 kalorii mamy. Dobra, chcesz jeszcze tutaj walić na szybko?
Co to jest? O, ja to dostałem w prezencie kiedyś od kogoś. Postaram się jeść szybko, żeby ten film nie trwał godzinę. Sam cukier, masakra. Ohydne to jest. Klei się jak guma i jest słodkie. Obrzydlistwo. Jest 100% cukier. Ohydne. Nie chcę już jeść tego.
Nie no, kończysz, do końca. Kończysz to, chłopie, nie ma opcji.
To się zamienia w gumę.
Dla widzów, dawaj, dawaj, dawaj.
Już te naczosy były 100 razy lepsze. Nie wiem, jak można to jeść. Mam posklejone całe zęby. Zobaczymy, jaki ty będziesz cwany, jak ty będziesz to robić i w następnym odcinku to zrobimy.
Ale to dopiero...
I zobaczymy, kto zje więcej kalorii.
No dobra. Ja z przyjemnością nie dość, że sobie zarobię, to jeszcze dobrze zjem.
Zobaczymy. Zobaczymy, kto zje więcej kalorii już w następnym filmie. Zobaczymy, czy ci będzie tak łatwo takie rzeczy jeść.
No pusto. Ostatni.
Reszta leci do miksera.
Dawaj! Nie!
Reszta leci do miksera.
Jedz to ostatni jedz. A no to rób sobie tak też, jest ostatni. Co teraz?
Coś normalnego, nie słodkiego, bo tego to już się później zrobi jako shake, a resztę lecimy na, ja nie wiem, jakiegoś burgera czy coś.
Zamierzasz w sklepie miksować to?
No a gdzie mam iść? Myślisz, że się zgodzi? Przepraszam, <clears throat> takie pytanie, można podłączyć mikser tutaj gdzieś na chwilę?
Kolega tylko sobie zmiksuje coś.
No tylko na chwilę podłączyć, szybko zmiksuję i wychodzimy.
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
Nie da rady?
Nie.
Dobra, znajdziemy inne miejsce. Nie, tam są jacyś robotnicy, oni nawet nie wiedzą, że my tu jesteśmy.
No dawaj szybko, stary.
Słyszysz? Robimy straszny przypał, jak ktoś wyjdzie. Ej, stary, to nie jest normalne.
Trzymaj pierw mleko.
Czekaj, to się jakoś wyciąga. Ej, zaraz ktoś wyjdzie i będzie naprawdę przypał, nie?
Gdzie tam patrzę?
Dwa.
Jedno. Dobra. No, na... Wszystko jest nagrane, tak? Ile ich wrzucam, tak?
No nagrywa się wszystko, tak.
Wszystko jest, tak?
Chłopie, ja nie wiem, jak ty to wypijesz.
Ja też nie wiem, wiesz ile to będzie miało kalorii? Człowieku, to poczekaj, masz jakąś folię, żeby nie śmiecić?
No zaraz za chwilę to posprzątamy.
Nie, nie dam rady wszystkich wrzucić. Kolejny. Wystarczy tych.
Dużo masz tych kinderów, stary.
No nie, jeszcze?
No wszystko.
Człowieku, ty chcesz mnie zasłodzić?
No musisz jak najwięcej kalorii zjeść.
To się już nie będzie mieścić. Dobra, ostatni. Co?
No to jest pianka jakaś tam.
Jak ja mam to niby tutaj wrzucić?
No krakersy sobie weź i wrzucaj.
Wymyślisz, że coś z tego wyjdzie?
No nie wiem.
Dobra, muszę chyba zamoczyć tam rękę.
No smacznego ci życzę.
Ej, ale to jest jakiś lepik, to się strasznie lepi.
No to jest pianka marshmallow.
I jak ja mam to potem wypić?
Nie wiem, stary, no mleka dolejesz i będzie git.
To jest sam cukier, człowieku.
To jeszcze dorzucasz? A co to jest w ogóle?
Nie wiem, nawet nie wiem co to jest. I to jest jakaś wata? To się je?
No tak, no przecież, a co ty myślałeś?
W sumie nie smakuje źle.
Dobra, starczy tego mleka.
Nie, musi być normalnie.
Dobra, już, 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 już.
Dobra, dodaję jeszcze z dwie czekoladki.
Ale to weź
Dobra, ja nawet nie wiem do końca jak to wyjdzie, co to z tego będzie, ale boję się trochę, nie? To wiesz ile to ma człowieku kalorii wszystko?
Dobra, dawaj. No nie wiem, montażysta na ekranie napisze.
Nie wiem, to będzie jakiś rekord dzisiaj na ten film. Ej, zobacz ile jest jeszcze miejsca, jeszcze jest normalnie miejsce na to, żeby to...
No tak, do końca to tak wszystko.
Wszystko? Chcesz do tego dodawać wszystko? Chcesz, żebym ja się tutaj pożygał? Ty, ale to normalnie miejsce jeszcze jest.
O, to za mocny będzie.
Spirytus do tego. Tak, tak, spirytus i będzie idealnie. Jakaś wódeczka?
No, albo wódeczkę, nie?
No. Te marshmallow tak się średnio trochę zrobiło, ale dobra.
Dobra.
Dodajmy jeszcze trochę tego, bo to jest mega słodkie.
Dawaj jeszcze wszystkie.
Czekoladki, wszystkie czekoladki i to będzie już stop. Ja mogę wrzucić jeszcze z jednego wafelka.
Wrzucaj te czekoladki, trzymaj.
Z dwa wafelki, wszystkie czekoladki. I zobaczymy, co z tego będzie. Najsłodszy shake, który ma najwięcej kalorii. Dobra, ostatnia czekoladka.
Dobra, dawaj.
Będziemy musieli dolać mleka. I starczy, i starczy.
Miksuj to. Dobra, miksuj to.
Robimy to i starczy.
No bo tego lekko ma.
Najbardziej kaloryczny shake.
Nie wiem, jak ty to wypijesz.
Będę musiał to pić cały dzień, ja sobie to wleję i będę to popijać, hamburgery. A idziemy już stąd, bo oni się już strasznie denerwowali na nas.
Dobra, wal to
Ale jak ja mam to wypić całe?
Stary, albo chcesz zarobić i fajny film zrobić, albo nie.
Ja nawet nie wiem ile do tej pory, nie zarobiłem jeszcze nic.
Dobra, stąd.
Wyszedł jakiś z tego mus w ogóle. To jest największa bomba kaloryczna, jaką w życiu chyba będę pić.
Ale to dopiero początek, stary.
Wiem, <laughs> wiem! I to mnie martwi, to mnie bardzo martwi! Jakie słodkie to jest. Strasznie słodkie.
Serio?
Strasznie słodkie. To jest jak jakiś wywar, a nie shake.
Zeruj, zeruj.
Czuć tą chińską taką watę cukrową. Ona się lepi cała w tym wszystkim.
Pi, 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 zeruj, zeruj!
Dobra, mam zjeść dużo kalorii i wypić dużo kalorii, tak?
Tak.
No to chyba mogę sobie to zostawić na później, czy muszę teraz to pić?
Nie, teraz masz to pić zaraz.
A czemu teraz? Nie mogę na potem? Nie jestem w stanie tego już wypić, rozumiesz?
Dread, jeżeli...
Nie jestem w stanie tego pić!
Dobra, słuchajcie. Słuchajcie widzowie, zostawcie subskrypcję, Dread to teraz będzie pił do końca. Jeżeli chcesz, żeby kanał był topką w Polsce, musisz to zrobić.
To jest jakiś lepik najgorszy.
Pokaż, jak ci zależy. Pokaż, jak ci zależy. Dawaj, leci.
To jest za słodkie.
Dread, nie bądź watą, no to musi być wszystko.
Ty jesteś wata! Powinienem sobie to na później zostawić, a nie, że już teraz, już teraz muszę to wszystko pić!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Pożygam się na filmie, będzie przesada, to będzie koniec. Za dużo, <coughs> za dużo tych kinderków. Współczuję montażyście, że musiał w ogóle obliczyć, ile może tu być kalorii, nie? Ile tu może być, myślisz, na oko?
No bardzo dużo, bardzo dużo.
Bardzo dużo, prawda?
A 600 masz już zjedzone od rana.
Nie chcę nawet myśleć, ile jest tutaj cukru. Naprawdę nie chcesz tego robić.
No niedużo ci zostało, dawaj.
Czy ty nie rozumiesz, że...
Pamiętaj, za każde 5000 kalorii masz 500 zł.
Dobra, dzisiaj zarobię w hajsu, już poświęcenie dla wszystkich ludzi. Postaram się to zrobić. Dobra, zerujemy to, ale bardzo nie chcę tego robić.
Dawaj, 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 Dread, dawaj, dawaj. Ale nie ten, nie, nie. No co ty robisz? Ej, ej, bo zaraz odejmiemy ci punkty, ty. <laughs> Co? Co ty robisz? No kończ to. Dajesz się, to ani grosza nie zarobisz.
Ale ja mogę jeść inne rzeczy niż to, to sobie mogę zostawić na później.
Nie, no dokończ to! Dokończ to! Tak.
Chwila, robimy chwilę przerwy, robimy chwilę przerwy.
Czekaj, pokażę, żeby nie było, że tutaj coś odlewamy. Dobra, wziąłem Dreadowi kolę. To kalorii.
Kola?
No. No dużo kalorii ma, no dbam o ciebie.
Czy ty jesteś normalny?
No i tutaj do końca ją wypijesz, no bez przesady, jeszcze tam pół szejka masz, kolą popijesz. Do końca, do końca, widzę, co tam jest jeszcze. Dawaj, dawaj, kończ ją, kończ ją. Pięknie. 15 minut minęło, jesteś gotów to dopić?
Weź mi to z oczu.
Dawaj.
Robię to tylko dla filmu i dla widzów. Dobra, więcej pieniędzy będzie. Robimy to pod film.
Nie, bo zaraz będą odjęte punkty za to, że cię w buzi wypadło. Dobra.
Jestem cały brudny, kurwa.
Stary, bo tu jeszcze trochę tego jest, no.
Cofa mnie, mam od razu odruch wymiotny. Przelej mi to do jakiegoś kubka, ja to będę w trakcie filmu pić. Nie jestem w stanie już tego więcej.
O ile on tutaj tego jeszcze ma? Żeby nie było, tu nic nie jest ustawione w tym filmie.
Weź, robimy teraz tak, że ja sobie to przeleję, ja to dopiję na filmie, ale teraz jedziemy w inne miejsce i idziemy zjeść coś innego i też będziemy podbijać tym kalorie i przeniesiemy to picie tego po prostu na późniejszy fragment i też będziemy to później pić.
No to zamkniesz ten luster, zamkniesz.
Nie jestem w stanie tego więcej wypić. Dobra, teraz pora, żeby zjeść coś bardziej tłustszego, żeby jeszcze to dobić, no bo już za dużo tego słodkiego, także dawaj jakieś burgery, pizzę. Wszystko bierzemy, nie? Wszystko bierzemy, wszystko co jest.
A jak się czujesz?
Czuję się przesłodzony. Stwierdziłem, że muszę to czymś popić.
Co tam masz?
Biorę kolę.
To kole dopiero ci podliczymy, jak całą wypijesz.
I zagryziemy to batonem.
Ten baton przed chwilą sprawdzałem, to on ma 170 kalorii, jak całego zjesz.
Nie chcę go jeść, ale zrobię to.
To może Na raz, dawaj. Przez to, że ostatnio rozwaliłeś mi szybę, musieliśmy tutaj...
Ja? Ja rozwaliłem?
No tak, twoim butem rozwaliłeś.
No moim butem, ale to nie ja.
Dobra, dobra, przestań się tłumaczyć. Zobacz, musieliśmy tutaj do chłopaków wlecieć, żeby tutaj tą szybę ogarnęli, ale już tutaj u nich szyby przyciemniałem, więc mogę polecić. Jaki tu adres macie?
Dębogórska 19B.
No, Szczecin. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wiecie, gdzie tutaj możecie wpaść.
Na zmianę szyb.
Weź, chłopie, jesteś żałosny, że tą szybę wybiłeś.
Ale to nie moja wina.
Dobra, ty lepiej idź jeść, tak? Co tutaj wziąłeś z tej żabki?
No wziąłem kebaba takiego tłustego z żabki.
Pizzę tam.
Co też jest. Wiecie, że jem pierwszy raz kebaba z żabki? Może mi się po nim lepiej zrobi. Się źle czuję.
Pamiętaj, że jeszcze szejka macie.
Źle się czuję od tego cukru.
I to nie koniec jeszcze.
Nie smakuje mi. Coraz mniej podoba mi się ten film.
Ja coś czuję, że ja wygram z tobą te zawody na kalorie.
Bo mnie ty kurde zaatakowałeś mnie tym szejkiem.
Stary, ja dałem ci propozycję, a ty wziąłeś shaker z domu, więc co ty gadasz do mnie? To twój pomysł był, co ty w ogóle wymyślasz? Ty możesz tak gadać w ogóle.
Ale nie mogliśmy nie zaczynać od słodkiego. To ty pierwszy dałeś mi słodkie.
Ty, ja dałem ci tylko po prostu reklamówkę, żebyś miał łatwiej.
Tak, i mogłem ją zjeść później, a nie od razu jeść słodkie pod film.
I to do mnie masz...
Powinniśmy zamienić kolejność. Zacząć od takich jedzeń, a dopiero później pić słodkie i jeść słodkie. Muszę sobie zrobić po tym kebabie przerwę na chociaż godzinę czy dwie. Trudno, będę jeść zimną pizzę i tak będziemy musieli dokończyć film. Jest źle. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Wymieszane przejedzenie z przesłodzeniem. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi.
Ja się domyślam. Mało ci zostało, stary.
Aż ciężko mi się oddycha.
Czym szybciej go zjesz, tym szybciej będziesz sobie robić sobie przerwę.
Ale ohydne jest to mięso. Jakie niedobre jest. Powoli kebaba kończymy.
Nie, bo nie odliczymy punkty. Tylko spróbuj. Tylko... No nie! Dobra, minus 200 kalorii doliczamy ci. Nie, no nie przeknij. Dobra, minus 400 kalorii doliczamy, o nie. Minus 400 kalorii masz, czyli ten kebab poszedł na marne. Co ci jest? Nie żyj więcej, no. Nie! Minus 600 kalorii. Ej, dobra, minus 800.
Masz swojego szejka.
Minus 800 kalorii masz. Kończysz go czy nie?
Tak.
To dawaj.
Masz to całego szejka.
No nie mów całego, bo minus 4000 kalorii będzie.
Się liczy, że dałem w siebie w tyle wcisnąć, to się wszystko liczy.
Minus 800 kalorii.
Kurwa debilu!
Nie.
To się wszystko liczy, że udało mi się walczyć ze sobą, że udało mi się tyle wepchnąć w siebie i dalej jem.
Ty chyba chory jesteś, chłopie. A co to? A co to ma za sens jeść i to odżalać?
Jest sens, że udało... To też doprowadzę cię, że i też będziesz musiał żygać i będziesz jeść dalej?
Dobra.
I co, i też będziesz miał, że to się nie liczy?
Pikowanie ma żyganie.
Ja to wszystko w siebie wepchnąłem, to jest moje zdrowie, to się wszystko liczy.
Dobra, minus 800 kalorii masz, kończysz to?
Wszystko, kurwa, liczy się wszystko, człowieku. Wszystko się liczy, że udało mi się, że byłem w stanie tyle wepchnąć w siebie, w ogóle tyle kalorii.
Dobra.
To się wszystko liczy, że byłem w stanie tyle w siebie wepchnąć, to się wszystko liczy, że mój organizm to wytrzymał i że potrafiłem dalej jeść do pożygu.
Dobra, to nie koniec dnia.
Dobra, słuchajcie, przyszedł czas na pizzę. Pizza może tak samo nie jest jakichś najwyższych lotów.
Akurat ja tą pizzę lubię.
Lubisz?
Tak.
Tak? Będziesz mieć akurat też okazję, żeby spróbować. Chcesz jeden kawałek?
Tak, no nie ma opcji, nie ma opcji.
Dobra, lecimy dalej. Mnożnik kalorii, tak? Idzie do góry. Mnożnik kalorii idzie do góry. Nie poddajemy się. Widzowie rozpoznają? Machałem do nas. Trochę lepiej mi się zrobiło, wiesz? Jak się wyżygałem, poczułem nagle taką ulgę, nie? Od razu mi się lepiej zrobiło. O.
Ej, końcówki też, tak, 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 nie.
Nie, nie, ale ja nie jem!
No to nie, no to nie.
Ale ja nie jem!
No to stary, ty widzów oszukujesz.
Ja nigdy nie jadłem końcówek i nie jem. Ale jak oszukuję, jak jem całe?
Widzów oszukujesz. No lecisz.
No nie widzisz, że jem? I tak staram się jeść w miarę szybko. Nie spodziewałem się, że będzie aż takie A to wszystko dla was. To wszystko dla filmu. Chwila odpoczynku. Wiadomo, kola, nic innego. Już mi się odbija. Dobra, ostatni kawałek, ale widzowie, to jeszcze nie koniec.
Ale montażysta musi ci odjąć za te kawałki. Za końcówki.
Trochę niech tam odejmie. Ciekawe, jak on to obliczy matematycznie. Co on ma, jakiś kalkulator matematyczny? Ile są warte kalorii końcówki od pizzy?
Dobra, jedz tam.
Weź już. Naprawdę, już przesadzacie. Kola to jest mój dzisiejszy przyjaciel, nie? Zawsze mnie wspiera, pomaga.
Dredy, to jeszcze nie koniec dnia, wiesz o tym? No chyba, że zamierzasz się poddać.
Wyrzucamy to, bo nie ma co śmiecić.
Dobra, lecimy dalej, co?
Lecimy.
Dobra, Dred, za chwilę moja szyba będzie gotowa i jedziemy stąd. Mówiłeś to, że mamy do pizzerii jechać, tak?
Tak, zanim pojedziemy gdziekolwiek z tego miejsca, stwierdziłem, że zjemy jeszcze żelki. Ciężko się je. Bardzo. I są kwaśne. Ale na ten moment idealne będą żelki. Są kwaśne, smakują dobrze, długo się je, jak to żelki, ale są dobre. Zobaczcie, ile cukru się z tego sypie. Cukier. Aaaa. Nie idzie tego przegryźć. Widzę, jak mi policzek odstaje okiem, jak tak patrzę.
No dawaj, Dred!
Chcę stąd wyjechać. Nie chcę już tu być. Zakwasiłem się teraz tym. Są strasznie kwaśne.
Pokaż.
Mam już dosyć tego filmu. Ale mnie złapała energia teraz po tym żarciu. Mam więcej energii. Żuchwa mnie boli od gryzienia. Żuchwa normalnie od tego zaciskania.
Dobra.
Lecimy do mojego znajomego do pizzerii. I on tam nam przygotuje prawdziwego giganta, potężną pizzę. Lecimy. Dobra, dobijamy więcej kalorii, bo chcę jak najwięcej zarobić. Wszystko jest już przygotowane. Lecimy do mojego zioma. On już dobrze wie, że tu jesteśmy. Że stolik już przygotował.
Zapukamy i co odbierzemy? Casablanca obok fabryki wody. Zapraszamy. To mojego ziomala, serio, to tak mówię po prostu, że to mój ziomal jest. O, pizza już jest podawana.
Witam, witam, dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry.
Mamy zamówienie, sosy są, wszystko.
Tyle sosów!
No to i tak.
Ale to strasznie tłusto będzie.
No powiedziałeś, że chcesz kalorycznie, tak?
Wszystkie, niektóre majonezie, niektóre nie.
No i jest.
Ale jeszcze tutaj kurczaki, o.
No to odłóż to na stolik sobie.
Mamy tu ekstra kurczaki jeszcze, także smacznego.
Dobra, jak tam pizza tłusta jest?
Jest bekon, tak jak chcieliście, jest pepperoni.
A to jakieś dodatkowe gratisy chyba, dodatkowe.
Tu jeszcze macie ekstra gratisy, dokładnie.
Dostaliśmy. Dobra, dziękuję ci bardzo.
Trzymajcie się.
Ale na wypasie jest, bo prosiłem cię o mega tłustą, najtłustszą jaka jest.
Jest petarda, jest petarda, fajnie, jest okej.
Na pewno? Dobra, a około ile ma ta pizza w ogóle kalorii?
2000 kalorii.
Około?
Około, dokładnie. Trzeba by dobrze wyliczyć, ale około 2000.
No to lecimy.
Dobra, dzięki, dzięki, hej. O, jaka tłusta, ej, tu jest sam bekon. Ona jest cała zalana bekonem.
No chciałeś kalorii, to masz.
Salami i bekon, nie? Głównie tutaj grają rolę. Ile boczku! Cała pizza jest w boczku, nie?
No to lecisz, Dread.
To jakieś gratisy, to mam chyba bardziej ochotę na to w sumie niż te, ale...
Pokaż frytkę.
Czekaj, najpierw sobie tego spróbuję. Zobaczcie, jakie tu są sosy, jaki tu jest wybór sosów. Ty, no tyle sosów takiej ilości to ja jeszcze chyba nie widziałem, nie?
Bazyliowy chyba.
Dobra, wjeżdżamy zaraz w pizzę.
A montażysta zaraz tutaj będzie doliczał ci kalorie za te stripsy i to wszystko.
Niech dolicza. Ciekawe, jaki finalnie będzie wynik. Ale dobre sosy. To jest w ogóle, się dowiedziałem się wcześniej, że to jest w ogóle jakiś limitowany sos orzechowy, którego nigdzie nie ma. Jest wysoko, bardzo kaloryczny. I to jest jedyny taki sos, jaki dostaniecie właśnie w tej pizzerii. To jest specjalny sos orzechowy. Pizza jest zrobiona na jakimś tutaj w ogóle serze francuskim. Ale zobacz, jak stolik dla mnie rozłożył. Dobra, dojadam to. Strasznie tłusta. Ale smakuje mega git. <laughs> Serowy?
Tak.
Nie mam siły. To jest dopiero pierwszy kawałek, dopiero pierwszy kawałek.
No już się kończy na szczęście.
A już naprawdę kończy się ten dzień? Kończymy ten odcinek?
Nie. Jeszcze shake.
Chcemy już jak najszybciej zakończyć ten film.
Jeszcze shake do... Nie!
Już nie mogę. Zaraz się znowu pożygam. To jest pierwszy kawałek. A mi znowu już jest ciężko. Czuję się, jakbym był cały zalany. No mam. Myślisz, że damy radę?
Końcówki też jesz. Tak.
Jedna frytka i to ile kalorii?
No nie wiem, czy całą pakę zjeść.
Ile sosów nam dał? Chciał nas chyba jakoś mega wynagrodzić za moje męki dzisiejsze, bo to są naprawdę męki.
Kalorie chciał ci doliczyć.
Za dużo kalorii.
No dawaj tego sosu serowego pełno.
Myślisz, że tak będzie git?
Wydaje mi się, że tak.
Boczek już sam wylatuje, bo już jest tyle boczku nawalone, że on aż sam wypada, się nie mieści.
Dawaj, zeruj.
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 Pizzę mam zerować.
Tak.
Dobra, 3, 2, 1.
Nagryza jednego, dawaj, nagryza jednego.
No już nie mogę. No jest tak tłuste. Ten boczek robi taką robotę tutaj. Lecimy z całością.
Dobra, chwila przerwy, bo jest mi niedobrze, ale zjemy to wszystko. Musimy na chwilę skończyć. Ale obiecuję, zjem to wszystko, tylko dajcie mi chwilę przerwy. Dajemy radę. Zjemy całą tą pizzę, widzowie. Zjemy ją całą. Ja naprawdę już nie mogę. Przysięgam, że już nie mogę. Ale jeszcze te sosy jest jakieś przegięcie. Spróbujemy to zmieścić. Jest chyba jakiś majonezowy, najtłustszy jeszcze sobie wziąłem. Najtłustszy sos jeszcze majonezowy sobie nalałem. To był akurat przez przypadek. Muszę to jeszcze wcisnąć.
Stary, dla mnie to czym mniej zjesz, tym lepiej, co nie? To dobrze, no to co, kończymy?
O Jezu, jeszcze ten sos majonezowy.
To kończymy, tak? Nie możesz? Nie możesz? Kończymy?
Nie no, powiedziałem, że zjem całą, to zjem całą, tak?
To jeszcze masz frytki, stripsy, sosy, wszystkie sosy też się liczą, musisz
Zjem całą pizzę, bo taki jest challenge, więc to zrobimy. Kolejny kawałek.
Jak zjesz połowę, to już jest jakbyś 1000 kalorii zjadł.
Dodatkowy 1000?
Tak.
Nie wiem, gdzie ja to wszystko mieszczę, ale jest Meksyk. Znowu żołądek odmawia posłuszeństwa. Wolałbym już dzieciom oddać niż to.
Kończ, kończ.
Niż się tym po prostu, wiesz, napychać. Lepiej by było naprawdę to już dzieciom oddać.
Mama, a masz na pizzę?
Widzisz, słyszysz, pyta się mamy, czy na pizzę ma, ja bym mu to wszystko oddał. No zróbmy dobry uczynek.
Dobra, kończ to, stary, już.
No zróbmy dobry uczynek. Pieskowi też bym już wolał.
Jak dla mnie możemy zawsze zakończyć.
Dobra, teraz robimy zamianę, żeby cały czas nie jeść tej pizzy.
A to jeszcze połowę pizzy masz, tak?
No tak, jest połowa równo. Zjadłem równo pół. I każdego sosu po trochu spróbujemy. Z każdej frytki.
To musisz, no nie możesz.
Nie, nie mogę już.
Ale poczekaj, no bo mówię jeszcze, no.
Nie mogę już. Nie mogę.
No to mniej kasy dla ciebie.
Naprawdę. Nie no, naprawdę już nie mogę, już ledwo co to jem.
Jak dla mnie możemy kończyć, chcesz?
Ile już w ogóle mam zarobione?
Ja nie powiem ci.
Ile już zarobiłem?
Na koniec filmu zobaczysz, nie powiem.
Podasz mi kwotę na sam koniec?
Może?
Ile udało się zarobić?
Montażysta będzie musiał to podliczyć, chłopie, ja nie wiem, ile tu to ma.
To nie powiesz mi.
No, dowiesz się jutro.
Z filmu się dowiem.
No.
Super. Zajebisty film. Dobra, zjadłem trochę tych frytek, żeby troszeczkę jeszcze podbić się tym tłuszczem. No i dalej zalewamy się pizzą. Zbliża się już ten moment, kiedy naprawdę robi się już nawet ciemno.
Już ciemno się robi, chłopie.
Nie mam siły, nie mam siły.
Dasz radę. O, jeszcze serwetki dostaliśmy, klasa.
Dzięki. To jest przegięcie pały. To, co my robimy na tym filmie. Za dużo tego jedzenia. Nie chciałbyś mi pomóc może?
No ale ty, stary, i tak masz odliczane, bo nie jesz końcówek.
Jest dobrze, naprawdę, uwierz mi.
400 kalorii ci odliczymy.
Uwierz mi, że już naprawdę jest grubo, już naprawdę nie mam siły. Ostatni kawałek. Słuchajcie, ten challenge nie jest wcale taki prosty. To jest już testowanie organizmu.
No to jeszcze masz frytki.
W domu będzie rewolucja, jak nic. Nie, to już nie jest śmieszne, nie robi się już to zabawne, bo ja naprawdę już nie mam siły. No już to powtarzam, już wiem, że 10.
Dobra, dawaj.
raz. Nie mam siły. Już jestem na ostatku takiego jedzenia, że już naprawdę nie mam siły. Już jest końcówka mojej wytrzymałości. Naprawdę już moje siły się kończą. Co myślisz, że uda mi się dojść te frytki?
Powinno dać radę.
Tam jeszcze w samochodzie są jakieś słodycze.
No jeszcze masz szejka.
Tylko nie szejka, proszę cię. Nie chcę na niego patrzeć, tylko nie szejk. Widzowie też pewnie proszą, też by pewnie mnie oszczędzili. Muszę wstać. Wstanę. Muszę się troszeczkę poruszać, bo zaraz tutaj się zaleję całkowicie. Muszę. Może to coś da, żeby spalić chociaż minimalną ilość kalorii. Dobra, uwaga, ostatni kawałek.
Naprawdę, wiesz, że na YouTubie polskim ciężko taką ilość jedzenia przejeść?
Co ty gadasz?
Mówię ci to. Słuchaj, bo ja mam już mroczki przed oczami. Mam mroczki przed oczami. Weź na chwilę kończymy, dobra?
Ale to dokończ ten kawałek. Co masz w ręce?
Na chwilę kończymy.
Dokończ ten kawałek, co masz w ręce.
Bo ja już mam naprawdę. Słuchajcie, pizza oficjalnie zjedzona. Jest pusto, no zostały tam jakieś ogryzki.
No to będziesz miał więcej kalorii.
Uff, nie odpuszczę tego.
Kurczak wlatuje.
Soczysty.
Nie byłem na twoim miejscu, jeszcze go podpił sosem. No nie wiem, serowym?
Nie.
Serowym, serowym, tak, serowym.
Nie serowym.
Serowym najwięcej kalorii.
Ten orzechowy niech będzie.
A nie, orzechowy też w sumie ma dużo.
Ten orzechowy. Uff, zobaczcie, jak to wygląda.
No i pięknie. Jeszcze fryteczki do końca.
Nie mogę już. Naprawdę dawno nie przypominam sobie, kiedy byłem tak przejedzony. Naprawdę nie przypominam sobie kiedy. Dojadamy ostatniego. Zostawiam ci ostatniego i stąd idziemy.
Na raz go, dawaj na raz, dla widzów, na raz. No dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Masz tam jeszcze kawałek.
Ojejku. Mega dobre jedzenie. Gdyby nie było takie dobre, <clears throat> to bym tak tego nie jadł i na pewno bym tego tyle nie zjadł.
Zjadłeś? Pokaż.
Kurczak ostatni kawałek.
No dobra, ty już zjadłeś w sumie całą pizzę i kurczaki.
I gra zjedzone, także
To teraz montażysta tutaj sumuje, ile łącznie jest kalorii, a my lecimy dalej.
to już chyba będzie końcówka filmu.
Jeszcze szejka masz swojego ulubionego.
Nienawidzę go. On jest obrzydliwy. Doprowadzę cię do bankructwa.
Co tu otwierasz?
Uwaga, czekoladki.
Jeszcze bomboniera taka.
Ja.
No lecisz!
Chyba nie dam rady.
Nie interesuje mnie to.
Co cię nie interesuje, to doprowadzę cię do bankructwa, człowieku. Ty ciesz się z tego. O, spadło mi jedno, dobra. Doprowadzę cię do bankructwa na tym filmie. Nie będziesz miał już żadnych pieniędzy.
No bez przesady.
<laughs> Nie będziesz miał pieniędzy.
Dobra, lecisz całą bombonierę.
Znowu słodkie. Nie smakują mi.
Nie chcę nic mówić, ale mało baterii mam, no muszę się pośpieszyć, albo po prostu zakończamy to teraz, no.
Nie smakują mi. No dobra, no to jak się rozładuje, że się rozładuje kamera, to nie moja wina, że się rozładowuje kamera i musi się zakończyć film. Dla mnie lepiej.
To nie moja wina, że 10. godzina za chwilę będzie, już cały dzień to nagrywamy.
Dla ciebie lepiej. Dla mnie lepiej, że nie muszę już jeść, bo naprawdę jest mi niedobrze.
No i nie zarobisz, nie zarobisz.
Jak nie zarobiłem? Już zarobiłem. To ty stracisz. To ty cały czas na tym filmie tracisz. Ja już twoje zarobiłem. Jem ile mogę. Nie dam już rady.
Jak nie dasz rady, no to ja nie policzę ci trzech czekoladek, ty. Dobra, weź szejka chociaż wypij.
Nie dam już rady.
Dasz.
No, nie chcę tego.
Szejka wypij.
Na samą myśl o tym szejku nie chce mi się żyć. Dobra, jak go wymieszać teraz? Bo on musi być pomieszany.
Czekoladą, weź otwórz tę czekoladę i Stary, to jest prestiżowa czekolada, wiesz ile ta czekolada kosztuje?
Oj, dzisiaj na tym filmie.
Mogłem ci kupić najtańszy.
Nie obchodzi mnie to. To i tak na tym filmie będziesz stratny. Dobra, wymieszam to.
Ile kostek zjadłeś?
Dwie. Kończymy ten film.
Na raz.
On musi być bardziej wodnisty.
No chlub, bo nie zaliczymy.
Ja jem czekoladę, poczekaj. No znowu mi niedobrze, niedobrze mi.
Ostatni łyk.
Dawaj.
Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie.
Nie, nie dokończyłeś tego, chłopie.
To dobra, spróbuj to dopić. Chcesz, zasmakuj sobie sam, pij to.
Nie, masz to dopić dla widzów. Masz to, nie, dla widzów masz to dopić.
Pij to.
Dopij to dla widzów.
Sam sobie to pij.
Dopij to dla widzów, żeby suba zostawili.
To jest serio nierealne.
Stary, no zobacz, ile ci zostało. Nie policzymy tego szejka wcale zaraz.
A ty sam możesz gadać, ciebie i tak nie słucha nikt, kur...
Nie policzymy go. No, dla widzów, dla widzów, szacuneczek, pierwsza karta.
Pierdolenia. Ta szacuneczek to jest już za duży szacuneczek.
Dawaj, dawaj, dla widzów. Do końca. Mało zostało, Dred, mało zostało. No, czyli masz w dupie kanał, czyli masz w dupie kanał.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Cieszę się, że byliście na dzisiejszym filmie. W następnym odcinku Olej będzie wykonywać zadania.
Czyli masz w dupie kanał. Chłopie, ale zobacz, ile ci zostało, no ile? No ile?
Zostało tyle, pod światło widać ile.
No widać, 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 widać ile. Mało.
Na filmie jest ile wypiłem.
Mało zostało, a ty nie możesz tego dopić?
Dziękuję wszystkim za film. Olejnik, k***a, będziesz miał ten sam challenge, to zobaczymy. Weź sobie nagraj sam końcówkę nawet i sobie powiedz widzom i powiedz przy wszystkich, że zrobisz ten sam challenge i zrobisz taki sam film. Biorę ostatniego łyka tylko dla was, już na zakończenie. Nie mam siły tego pić, ale tylko po to, żebyście zostawili subskrypcję. Nie mam już siły tego pić. Dziękuję za odcinek. Zostawcie jak najwięcej łapek w górę, zostawcie subskrypcję za poświęcenie. Nie mam siły, jestem przesłodzony. Widzimy się w następnym filmie. I co? Żegnamy was. Dziękujemy za dzisiejszy film. Elo.